Czy enklawa milionerów West Palm Beach na Florydzie, w miejsce, w którym właśnie teraz jestem, jest lepsze od Rodeo Drive Beverly Hills? Przekonacie się o tym sami. Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Paweł, interameryka.com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Właśnie dotarłem w czasie mojej podróży po Florydzie do miasteczka, jednego z najbogatszych w Stanach Zjednoczonych. Zapraszam na krótki spacer najbardziej wypasioną, <laughs> nie bójmy się tego słowa, najbardziej bogatą ulicą, jaką jest Worth Avenue. Za mną przepiękny Ocean Atlantycki. To może ja podejdę pod ten zegar i zacznę stamtąd nagrywać, żebyście zobaczyli, jaki kolor ma woda w oceanie. West Palm Beach znajduje się mniej więcej około godziny, półtorej godziny, w zależności jaki jest ruch, na północ od Miami. Zdecydowanie warto przyjechać w to miejsce. Po pierwsze, żeby sobie odpocząć na tych plażach, które nie są aż tak bardzo zatłoczone jak plaże w Miami Beach. Widzę, że tutaj akurat chłopaki remontują ulicę.
Worth Avenue ciągnie się przez jakąś jedną milę i wzdłuż tej ulicy ulokowane są sklepy przeważnie tych najbardziej znanych i najbardziej bogatych projektantów mody. No, powiem wam, że czerwona Tesla tu biednie wygląda. <laughs> Nawet Audi się jakoś słabo wpisuje w ten klimat. Bardzo dobra miejscówka na Instagrama. Słuchajcie, przyjeżdżajcie tutaj, przyjeżdżajcie dokładnie na to skrzyżowanie. To jest South County Drive oraz Worth Avenue. O, jeszcze chciałem wam pokazać taki fajny sklepik. Tak, sklepik, w którym można kupić sobie jachty. Tutaj stoi taki jeden model. Ja nie wiem, ile to kosztuje. Oczywiście milionerzy nie pokazują swych cen. Wystawionych jest tutaj kilka modeli. A jakie to są ceny? A podejrzewam, że można było za to kupić jakieś małe miasteczko gdzieś w południowo-wschodniej Polsce. No, fajnie się bawią ci, co mają pieniądze. Proszę bardzo, kolejny jacht. Sprawdźcie w internecie. Worth Avenue Yachts.
A gdybyście chcieli znaleźć Starbucksa, to jest tuż obok sklepu z torebkami Louis Vuitton i gwarantuję Wam, że sklepy w Starbucksie są dla przeciętnych zjadaczy chleba, czyli kawa kosztuje 2,75. Mówię tutaj o Grande Americano, moim ulubionym smaku. I to chyba wszystko. Dziękuję za oglądnięcie odcinka, zapraszam do subskrypcji, a ja znikam do Miami Beach. Tam będzie taniej.
Someday you'll rise and come into a field of view, be visible to a few. Someday you'll rise. You said that an angel will illuminate the sky, but my reflection is slowly fading now, and the vision of you and I. I'm missing every moment with you, and I'll be waiting, waiting here for you. I feel this is too good to be true, but times are changing. I'm falling, falling through. Oh yeah. Oh, summer moved on. I followed every trace of you, grasping every memory of you. Summer moved on. You said you were sorry, but I know you had to leave. And maybe that's why I've been fading out. At least that's how I feel. I'm missing every moment with you, and I'll be waiting, waiting here for you. I feel this is too good to be true, but times are changing. I'm falling, falling through. Someday you'll rise and someday you'll see that I've been waiting, I'm waiting here, I'm waiting here for you.
Someday you'll rise and come into the field of view. Be visible to a few. Someday you'll rise.